Cześć, witajcie chyba w ostatnim odcinku w tym roku.
Ostatnim.
No właśnie, ale w wyjątkowym odcinku, bo przede wszystkim chciałybyśmy Wam dzisiaj podziękować za to, że jesteście, że oglądacie nasze filmy, że nas tutaj wspieracie, że komentujecie, bo tak, Studio Kobiecych Marek na YouTube powstało w tym roku, ale oczywiście plany na następny są. I będziemy się rozwijać, i będziemy nagrywać, i mamy dużo fajnych pomysłów, i będą fajni goście. Także super, że jesteście z nami i fajnie, że to tak wszystko się pomału, pomału rozwija. Co ty myślisz?
Pomału, małymi kroczkami, w własnym tempie, po swojemu.
Tak jest. Więc e, naprawdę dziękujemy wszystkim osobom, które e, współtworzą z nami ten kanał, czyli przede wszystkim Wam, ale też chcemy podziękować e, wszystkim interesującym, ciekawym kobietom, które wystąpiły tutaj na naszym kanale, które podzieliły się z Wami swoimi historiami o biznesie, o życiu i nie tylko. Trochę ich było, no nie?
No, teraz tak sobie myślę, że było, było i fajnie.
No. No właśnie, fajnie.
<laughs>
No i oczywiście będą następne. Jeśli Wy chcecie wziąć udział tutaj, pokazać się, pokazać Wasze biznesy, to oczywiście czekamy na Wasz kontakt. No ale kochani, przecież jesteśmy przed świętami Bożego Narodzenia, więc przyszłyśmy Wam też złożyć życzenia.
No to wesołych, spokojnych, w gronie rodzinnym, w bezpiecznej atmosferze, z pysznościami na stole. Ja jestem za makowcem.
I dużą ilością prezentów.
Ja się skupiam na jedzeniu, ja lubię makowca. <laughs>
Nie, no oczywiście, słuchajcie, tak, święta to jest wyjątkowy czas, więc życzymy Wam po prostu, żebyście wyjątkowo spędzili ten czas, żeby to były takie chwile, które zapadną Wam w sercu i w głowie, z bliskimi, z osobami, z którymi dzielicie Wasze życie, które dają Wam szczęście, żeby to był naprawdę taki wyjątkowa, wyjątkowe podsumowanie, końcówka roku, a właśnie w tej cudownej, klimatycznej um, atmosferze.
I e, mam nadzieję, że oglądacie ten, ten filmik przed świętami, ponieważ podczas świąt życzę Wam e, odpoczynku od internetu.
Oj tak, słuchajcie, to jest idealny moment na to, żeby zrobić sobie małą przerwę. Tak jest. Ja powiem Ci szczerze, Alicja, że ja też jestem za tym, żeby sobie odpocząć i chyba tak właśnie zrobię w te święta.
Dokładnie. No, ja tak.
Ale kochani, kończymy ten rok i chcemy Wam życzyć wielu, wielu sukcesów, rozwoju, pomysłów, celów na dwa tysiące dwudziesty piąty, bo u nas taki właśnie się zapowiada ten rok. Będzie naprawdę niesamowicie ciekawy, więc życzymy Wam, żebyście i Wy weszli z taką energią, pozytywnym myśleniem, że będzie fajnie w tym nowym roku.
Generalnie wyznacz sobie cele i małymi kroczkami do przodu.
Tak jest. Dziękujemy Wam jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!
Pa!